Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie vlog odzieżowy. Wiosna dwa tysiące dwudziesta druga w Massimo Dutti. Jest intensywnie, jest kolorowo, jest moc. Ten ostatni vlog, w którym prezentowałam Wam wybrane modele z kolekcji wiosennej z Zary i z Mango, spotkał się z Waszym umiarkowanym entuzjazmem. No mówiąc potocznie, szału te ubrania nie zrobiły, ani na Was, ani na mnie. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o Massimo, to jesteśmy tutaj w stanie coś sobie wybrać. Jeżeli chodzi o markę Massimo, to dwie takie najczęściej pojawiające się u mnie kategorie ubrań od nich właśnie to są koszule i to są marynarki. Mam od nich też spódnice, natomiast faktycznie koszul i faktycznie marynarek zawsze było najwięcej. I one naprawdę na przestrzeni czasu sprawdzają się świetnie. Bardzo, ale to bardzo polecam marynarki. One kosztują po kilkaset złotych, można je taniej oczywiście kupić przy okazji wyprzedaży, ale to są marynarki, które będziecie nosiły latami. Im się naprawdę nic nie dzieje, cały czas trzymają formę. Ale nie o marynarkach miało być. To, co ja Wam dzisiaj zaprezentuję, to będą przede wszystkim góry i przede wszystkim koszule, czyli coś, co ja właśnie z dużą szansą, jeżeli potrzebuję, to zaglądam właśnie do Massimo. Pojawią się tutaj też topy przy okazji właśnie tej kolorowej kolekcji i w części taki komplet złożony właśnie z góry i ze spódnicy. Także zainteresowanych tym tematem zapraszam. Pierwszy produkt. Prążkowany top bez rękawów, intensywny kolor amarantowy. Ja mam go w rozmiarze S, kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o skład, siedemdziesiąt procent lyocell, trzydzieści procent wełna. Top jest całkiem przyjemny w dotyku, delikatny, z takim lekkim połyskiem, średnio elastyczny. On się tutaj specjalnie naddawać nie będzie, jak widzicie, wykończony zarówno pod pachami, jak i przy dekolcie. No i słuchajcie, to czego bardzo często nie widać, kiedy widzimy daną rzecz na wieszaku, a co uwydatnia się później, kiedy ją zmierzymy, to to, że na przykład jeżeli chodzi o ten top, to on bardzo prześwituje. Ja celowo mam czarny stanik, tak żeby było widać ewentualne odbicie koloru, no i przyznacie, że tutaj widać je dość znacząco. Jeżeli chodzi o krój, to jest krój typu bokserka, tutaj przy ramionach, więc ramionczka od stanika w takim tradycyjnym ułożeniu na ramionach będą również widoczne. Samo wycięcie zaś tutaj pod pachami myślę, że jest jak najbardziej ok, nic nie odstaje. Drugą rzeczą jest dokładnie ten sam model topu, który widzieliście przed chwilą, natomiast w kolorze soczystej zieleni. Ten kolor jest naprawdę w rzeczywistości bardzo, bardzo intensywny, absolutnie niczym poza kolorem się nie różnią między sobą. Ten mam również w rozmiarze S.
Tutaj to prześwitywanie wydaje mi się, że nie jest już tak intensywne przy tej zieleni, natomiast no jest to cały czas na tyle cienka mieszanka, że ten kolor bielizny spod spodu jest zauważalny. I trzecia koszulka, cały czas ten sam model topu, ale kolor brązowy. Hej, kupmy sobie coś kolorowego. Ej, a może weźmy coś takiego stonowanego na wszelki wypadek. No i w ten sposób pojawiła się i ona. Tę koszulkę akurat mam w rozmiarze M. No i proszę, proszę, najbardziej bezpieczna wersja, kolory ziemi. To jest rozmiar M, jak Wam wspomniałam, więc przy większym rozmiarze te ramionczka tutaj u góry już są zdecydowanie bardziej kryte. Nie jest ona już tak obcisła na wysokości biustu, więc też nie ma tego napięcia, jeżeli chodzi o bieliznę. Natomiast no dużo robi sam kolor, tak, który nie uwydatnia w tym momencie tej ciemnej, ciemnej bielizny. Natomiast mam go na pewno zdecydowanie więcej tutaj na wysokości pasa. Kolejna rzecz to jest typowy, klasyczny t-shirt w kolorze bardzo intensywnej zieleni. Naprawdę, jeżeli chodzi o tą kolekcję w Massimo, tą kolekcję wiosenną, te kolory są naprawdę bardzo, bardzo intensywne. Tę koszulkę mam w rozmiarze M. Ona jest opisana, jeżeli chodzi o skład, jako stuprocentowa bawełna premium. Sama koszulka wyprodukowana w Portugalii. Bardzo ładnie wykończona przy dekolcie, przy rękawach ten szew jest dość głęboko, jest gruba. Jeżeli chodzi o takie efekty dotykowe, to faktycznie czujemy, że to jest taka gruba, mocna bawełna, lekko elastyczna. Po nałożeniu bez większych uwag, naprawdę bardzo klasyczna koszulka, tak jak mówiłam, dość gruba, więc ona tutaj trzyma tę formę. Nie mam pojęcia, jak będzie się zachowywała w czasie, dlatego że takich bawełnianych koszulek z Massimo wydaje mi się, że nie mam w mojej szafie, nie przypominam sobie przynajmniej i wiecie, że moim pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o właśnie takie proste koszulki, to jest zawsze kos, więc tutaj nie mam specjalnego doświadczenia. Natomiast to na taki pierwszy rzut oka trzeba przyznać, że wygląda naprawdę porządnie. Ale moi drodzy, przechodzimy do tego, co mnie osobiście interesuje najbardziej, czyli koszule. Pierwszy model, żółty, intensywny żółty, stuprocentowa wiskoza. Tę koszulę mam w rozmiarze M, dekolt w serek, kołnierzyk na guziczki. Jeżeli chodzi o rękawy, wykończone mankietami, podwójne guziki. Ta koszula, słuchajcie, jest lejąca, niemniej mimo wszystko sztywna i dość gruba. Zobaczcie, nawet jak ona właśnie się leje i opada, to widać tę ciężkość.
Rozmiar M i myślę, że jest to typowa M K. Rękawy fason motyla. Jeżeli chodzi o ich długość, no to kryją mi praktycznie całe, całe dłonie. Bardzo podoba mi się ten dekolt w serek, natomiast to są indywidualne <laughs> preferencje. Jak widzicie, jest dość głęboki, bo tutaj fragment stanika jest widoczny. Przyjemna dla ciała, nie ma tutaj żadnych, e, żadnych zarzutów. Dość długa. Natomiast to, co ja muszę powiedzieć czysto subiektywnie, że ta ciężkość, o której wspomniałam przed chwilą, mi przeszkadza. Natomiast przeszkadza mi w takim kontekście wizualnym. Ona dla mnie niestety nie wygląda na taką dobrą, porządną koszulę. Nie wiem czemu, ja jak już ją wyjęłam z opakowania, to od razu mi się skojarzyła z taką po prostu ciężką poliestrową koszulą. No to jest stuprocentowa wiskoza. Um, no czysto, czysto subiektywnie, nie wiem, nie, nie zaskoczyło specjalnie, jeżeli o mnie chodzi. Natomiast oddaję, że ma naprawdę piękny ten dekolt, ale jest bardzo, bardzo sztywna i taka dość gruba. I tutaj, słuchajcie, jest dokładnie ta sama koszula, natomiast no, w kolorze intensywnego atramentu, kolor ponownie naprawdę bardzo, bardzo intensywny, ale tutaj mam ją w rozmiarze S i cały czas przy tej S-ce mam jeszcze spokojnie luz, więc jakbym sobie miała dobierać rozmiar, to na pewno byłaby to S ka. Lepiej jest też, jeżeli chodzi o rękawy, bo one zatrzymują się na dłoniach, nie opadają niżej. Dekolt tutaj wszystko bez zmian, ta głębokość mimo mniejszego rozmiaru cały czas jest zachowana. Te koszule, słuchajcie, kosztują dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Tak jak wspomniałam, no wielkiego efektu wow, jeżeli o mnie chodzi, nie ma. Bardzo mi się podobają kolory, naprawdę no, chwalę cały czas tę intensywność kolorów, ale naprawdę to trzeba im oddać. Natomiast no, w tym przypadku ta, ta ciężkość to, to nie dla mnie. Tutaj mamy natomiast zupełnie inny fason koszuli. Pozostajemy cały czas w tych intensywnych barwach. Ta sama cena, dwieście czterdzieści dziewięć złotych, a tutaj mamy stuprocentowy jedwab morwowy. I ta koszula jest zupełnie inna w odbiorze, zarówno jeżeli chodzi o dotyk, jak i o efekty wizualne. Ona jest bardzo cieniutka, taka mgiełka i bardzo delikatna. Jak zakładałam ją na wieszak, od razu zwróciłam uwagę, czy wieszak nie ma gdzieś jakiejś zadry, żeby zaraz nie doszło do uszkodzenia tkaniny, więc od razu zwracam na to uwagę, że będzie na pewno delikatna w noszeniu. Spójrzcie, typowa mgiełka, która będzie drgała na wietrze, bardzo, bardzo delikatna. Kołnierzyk zapinana na guziki po samą szyję, natomiast tu u dołu jest przystosowana do zawiązania w supełek, co oznacza tyle, że guziki kończą się mniej więcej na trzech czwartych i później mamy po prostu rozcięcie. Oczywiście niekoniecznie trzeba ten supełek wiązać, ale rozcięcie jest. Rękaw z mankietem zapinany na jeden guzik.
Bardzo, bardzo pracująca na wietrze i bardzo delikatna. I po założeniu na mnie, słuchajcie, ta metka musi sobie tak tutaj dyndać, bo nie mam jej jak schować. Jest przyczepiona do dziurki od górnego guzika. Jak ją chowam tutaj, to trochę odstaje. No dobra, jakby coś, słuchajcie, chowam tutaj, może w ten sposób będzie lepiej. Rozmiar S. Luzy jeszcze są, więc przy mojej sylwetce ta S-ka myślę, że jest odpowiednia. Rękaw też jak najbardziej w porządku. Jejku, jakie te kolory są piękne, ja się zachwycam tymi kolorami, tylko nie mogę sobie dobrać fasonu czy modelu konkretnego. E, tak jak Wam mówiłam, z tym supełkiem do zawiązania, jeżeli macie w domu zwierzęta, <laughs> właśnie przy tej delikatności, to na pewno koty, psy, mm, nie zbliżać się, jeżeli jesteśmy ubrani. Ciekawy motyw z tym wiązaniem, natomiast tak jak wspomniałam, oczywiście można to sobie też rozsupłać i nosić luźno. Teraz jak ja rozsupłam, to będzie bardzo zagniecona, ale oczywiście w tej formie też jak najbardziej do użytku. Ten efekt prześwitywania no jest, tak jak Wam mówiłam, jest bardzo delikatna, więc no ciemna bielizna pod spodem z pewnością będzie widoczna. Ta sama koszula, ten sam rozmiar, tylko kolor intensywnej limonki, tak jak tutaj była przy tym t-shircie, taka soczysta zieleń, świeżutka. Tak tutaj mamy cały czas intensywność tego koloru, ale już zdecydowanie bardziej limonkową i ten efekt prześwitywania, no kolor ma tutaj duże znaczenie, nie jest w tym momencie widoczny. I tutaj słuchajcie, tak w bonusie, haha, kupmy sobie coś kolorowego <laughs> i wjeżdża ponownie brąz. Ta sama koszula, którą widzieliście przed chwilą, tylko właśnie w kolorze brązu. I tutaj mam ją w rozmiarze M i powiem Wam, że muszę się przeprosić, ale w tej M-ce czuję się jednak lepiej. Jednak tego luzu jest tutaj zdecydowanie więcej i jest to dla mnie bardziej, bardziej komfortowe. No rękawy są siłą rzeczy dłuższe i trochę opadają, natomiast myślę, że tak akceptowalnie, ale jeżeli chodzi o całość, to no nie, jednak w M-ce muszę przyznać, że jest mi przyjemniej. Tak jak Wam wspominałam, to jest jedwab i ona jest bardzo cieniutka i bardzo delikatna i delikatnie będzie trzeba się z nią obchodzić, jeżeli chodzi o pranie, no i o prasowanie. Tutaj to najlepiej parownicą. Ponownie kolor amarantowy, bluzko, koszula, stuprocentowe kupro, dwieście czterdzieści dziewięć złotych, mam ją w rozmiarze S i do kompletu można sparować spódnicę. Dokładnie ta sama tkanina, stuprocentowe kupro, na stronie Massimo właśnie przedstawiane jest w komplecie, ale do kupienia osobno. Spódnicę mam w rozmiarze M i ona kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Jeden z moich ulubionych fasonów, jeżeli chodzi o góry, szerokie rękawy, luźna, przekładana, natomiast tutaj, słuchajcie, jest podszyta, więc nic się nie będzie rozchodziło na dekolcie. U dołu z tyłu gumka, bardzo lekka, bardzo zwiewna. Jeżeli zaś chodzi o spódnicę, góra jest płaska, natomiast gumka pojawia się z drugiej strony. Gumka jest na tyle, więc ten pas możemy sobie regulować. Długość midi i tutaj pojawia się rozcięcie. Za chwilę postaram się Wam zaprezentować całość, bo mamy tutaj kwestię długości kadru. Jeżeli chodzi o tę górę, to tak jak Wam wspomniałam, rozmiar S jest dość obszerna. I tak jak ja lubię fason oversize, to jeden problem, który się pojawia, no bo ona powinna być wywinięta pod spód. Natomiast z tej racji, że ja tutaj z tyłu mam jeszcze sporo luzu, to nie jestem w stanie jej porządnie podwinąć, bo kiedy ja ją podwijam, to ona i tak za chwilę właśnie przez ten luz się odwinie. Prześwituje, na pewno <laughs> prześwituje, co jest zapewne przy spódnicy zauważalne, no ewentualnie z halką. Sama tkanina, jak to kupro, bardzo przyjemna w dotyku, lejąca, lekka, naprawdę miła dla ciała, natomiast no odstaje, no odstaje tutaj jak nic i to się odwija. Spróbuję się trochę odsunąć w kadrze. O, tutaj już mi się odwija. Na tyle, na ile jestem w stanie podejść do tyłu. No słuchajcie, można sobie z tego stworzyć taki okolicznościowy komplet. Myślę, że bardziej na lato niż na wiosnę, dlatego że jest dość cienki, prześwituje. Ta długość, no co do zasady z definicji to, z definicji to jest trzy czwarte, natomiast to będzie to zależało od wzrostu. Z boku rozporek, no i tak ta całość się prezentuje. Także piękny kolor, bardzo przyjemna dla ciała tkanina. No atutem na pewno jest to, że możemy osobno nosić górę, osobno nosić dół. Ja myślałam właśnie o nim w kontekście takiego zestawu okolicznościowego. Natomiast czy to jest łącznie warte pięćset pięćdziesiąt złotych? Myślę, że w tej cenie naprawdę można by znaleźć ładną sukienkę. No wiem, że sukienka jest pojedynczo, tutaj mamy dwa elementy garderoby, ale jak tak to zestawiam właśnie łącznie i mam tą kwotę tych pięciuset pięćdziesięciu złotych, to jednak trochę powątpiewam, czy w tej kwocie jednak nie dałoby się znaleźć czegoś bardziej efektywnego. Przynajmniej przy mojej sylwetce oczywiście, tak? No bo na kimś innym może wyglądać tak. I pokażę Wam jeszcze coś. Dwie torebki poleciałam na kolor zieleń, soczysta, bardzo ładny kolor. To natomiast zgodnie z opisem na stronie, zgodnie ze zdjęciami, kolorem, który ja widziałam u mnie na ekranie, to miał być pomarańczowy. Na żywo, szczerze, dla mnie to jest bardziej brązowy, więc tutaj wielkie, wielkie rozczarowanie, jeżeli chodzi o kolor, bo nie tak ją sobie wyobrażałam. Zieleń piękna, natomiast te torebki kosztują dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to są torebki skórzane.
Natomiast powiem Wam tak, myślę, że można znaleźć lepsze torebki. Nie, nie zrobiły na mnie efektu, efektu wow. Pokażę Wam na przykładzie tej zielonej, jakie są moje zastrzeżenia. Słuchajcie, torebka jest bardzo, bardzo cienka i bardzo plastyczna. Widzicie zresztą pewnie, jakie ona ma odkształcenia. Być może to jest kwestia gustu, mi ten efekt nie do końca odpowiada. Ja jednak wolę, jak skóra jest grubsza i trzyma kształt tej torebki. Wydaje się być bardzo delikatna. Ta klapa tutaj, która jest na napy, powiem Wam, że bałam się dosłownie pociągnąć, żebym nie uszkodziła tej klapy. Bardzo cieniutka. W zestawie jest cienki pasek, też widzicie od razu cały pozaginany, no ale dobra, nie czepiajmy się tak, no był tutaj po prostu założony. Natomiast wydaje mi się, <laughs> przynajmniej w mojej ocenie, że w tej cenie można znaleźć jednak lepsze jakościowo torebki. Nie wygląda ona w mojej ocenie na torebkę za kilkaset złotych. One są w rozmiarze dwadzieścia trzy na szesnaście na siedem, więc takim myślę dość optymalnym. Spokojnie wejdzie tutaj portfel, wejdzie telefon, chusteczki, klucze. Nie posiadają żadnych zabezpieczeń, ten dół nie jest zabezpieczony, więc no myślę, że trzeba uważać z samym stawianiem torebki, dlatego że ta skóra, no tak jak wspomniałam, jest bardzo, bardzo delikatna. To, co im na pewno można oddać na plus, no to mamy krótką rączkę zewnętrzną, no więc fajnie, bo możemy ją nosić do ręki. No i ten długi pasek, który od razu pojawia się w zestawie bez żadnego przepinania, bo to jest naprawdę, tak naprawdę ten sam pasek, tylko możemy go sobie po prostu później wyciągnąć na ramię. Jedna komora i jedna kieszeń wewnątrz dodatkowa. Być może lubicie takie delikatne, cienkie torebki, to zostawiam pod rozwagę. No jeżeli o mnie chodzi, to, to niekoniecznie. Dla mnie tutaj jest nazbyt delikatnie i bałabym się, że zaraz coś uszkodzę, no a w przypadku tej to, to jest brązowy, a nie pomarańczowy w moich oczach. No ale wiem, że kolory też możemy różnie widzieć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o to pierwsze wejście wiosennej kolekcji z Massimo Dutti, tej kolekcji takiej bardzo, bardzo kolorowej. Na pewno trzeba oddać, że te kolory są bardzo, bardzo intensywne. Jeżeli to właśnie lubicie, to ta intensywność tutaj jest z całą pewnością zachowana. No, fasony, dopasowanie, tkanina to już kwestie bardzo indywidualne. Być może coś Wam wpadło w oko i po prostu zmierzycie to na sobie. Ja za chwilę robię drugie mierzenie przed dużym lustrem, no i zobaczymy, jak to się skończy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się przy okazji kolejnego vloga.